No, witam. Jestem tutaj na swoim pszenżycie. To jest to pszenżyto koło domu. I to jest też siew rzutowy tym moim rozsiewaczem. Tutaj drugie zdjęcie tak z innego, z tego samego miejsca, ale pod innym kątem. Tutaj widać kreski po talerzach. Jak to było, każdą talerzówkę widać, bo to jest płytko robione na cztery centymetry. Tutaj jest w tym miejscu, gdzie mają być te dynie, potem zatalerzowanym. Tutaj jest czwarta klasa ziemi. I znowu taki widok, żeby było więcej widać. No tutaj stoję już pod lasem. Zdjęcie jest robione pod słońce, żeby było widać, jak to wygląda. To samo pod innym kątem. Widać, że to jest równo posiane. Tutaj nie ma żadnych mijaków. Nie widać żadnych tam jakichś braków tego zboża. Równo posiane. To nie ma, to nie jest takie sianie jak zwykłym rozsiewaczem do nawozu. To jest całkowicie inny, inny poziom sprzętu. I tutaj to łączenie dwóch pól. Pszenżyto po pszenicy i po lnie. A tutaj jestem na innym kawałku. To jest kawałek, tutaj jest trzecia klasa ziemi, dużo lepsza. I tutaj w tym miejscu jest najładniejsze to pszenżyto. I akurat zdjęcie jest robione, no tak prawie pod słońce, to widać, jak cienie tam wychodzą. No i piesek, oczywiście mój, biega sobie razem ze mną. No i widok z góry, jak to wygląda. Jest dosyć gęsto. Ale trzeba deszczu i ciepła. Codziennie w nocy są przymrozki, nic nie może ruszyć i dodatkowo jeszcze ta susza. Jeszcze coś od środy. Czwartku nadają jakieś deszcze, łącznie ze śniegiem. Także może być ciekawie jeszcze. No i ogólny plan na ten najlepszy kawałek, który bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest dosyć zielono, fajnie. No i dookoła las, a to też robi swoje. Tutaj nie ma wiatru. Dzięki, powodzenia, na razie.